Cześć, Adrian, MotoPodhale. Piękny dzień, za mną Giewont jeszcze troszkę widać. Dzisiaj z moim kompanem Bartkiem ruszamy dookoła Tatr. Przejażdżkę rozpoczynamy na Orlenie w Kościelisku. Z Kościeliska ruszamy w stronę Chochołowa, skąd kierujemy się na przejście graniczne w Suchej Horze, czyli po polsku Suchej Górze Orawskiej. Później Hladowka, czyli po naszemu Głodówka. Dalej skręcamy na Orawicę, gdzie znajduje się park wodny i stary, taki typowy termalny i nowy Meander Park. A następnie wąską i krętą drogą, często dość śliską, nawet w lecie, kierujemy się na Zuberzec. Za Zubercem robimy mały postój koło kamieniołomów. Pogoda się zmieniła dosłownie w ciągu kilkunastu minut, także na pewno nas coś dzisiaj skropi. Jedziemy dalej. Tak w ogóle to MotoPodhale.info ma już prawie 6 lat, a nigdy nie było opisu trasy dookoła Tatr. Dlaczego? Bo kiedy kilka lat temu bardzo solidnie zacząłem się przygotowywać do tego tematu, to wyznaczyłem w sumie ponad 20 wariantów przejazdu dookoła Tatr. Od tych najprostszych, przez historyczne lub tematyczne, ze zwiedzaniem jaskiń, zamków albo restauracji oferujących lokalne specjały. Zresztą w temacie specjałów to dziś na pewno nie zrezygnujemy z wyprażanego sera z hranolkami i tatarską maćką, przepijanego wyśmienitą kofolą. Coś pysznego. Po drodze będą dwie super knajpy, Koliba Holica za Zubercem i Koliba w Tatrzańskiej Kotlinie, więc na pewno będzie jedzone. Ale wracając do tras, to miałem nawet przygotowany wariant szutrowy dookoła Tatr, taki offroadowy.
Czasami nie do końca legalny, no ale co począć, taka rzeczywistość offroadowa. I w sumie w obliczu klęski urodzaju nie przygotowałem żadnego z opisów na gotowo. Więc dziś wariant najprostszy. Podstawowa pętelka z kilkoma punktami postoju. Można powiedzieć, że taki klasyk. Często jadąc z okolic Bukowiny Tatrzańskiej do Kościeliska, to wybieram właśnie tę trasę zamiast zakorkowanej Zakopianki lub przejazdu przez równie zatłoczony Nowy Targ. I choć kilometrowo to wychodzi dwa razy tyle, to bardzo często jestem szybciej. Za Zubercem odcinek świetnej drogi z wieloma zakrętami. Można się troszkę pobawić, choć po uszkodzonych w niektórych miejscach barierkach widać, że nie zawsze ta zabawa tu kończyła się dobrze. Kierujemy się na Tatralandię, jeden z największych akwaparków w regionie. W sezonie letnim przyjeżdżają tam tłumy, więc po drodze mijamy wiele znaków, reklam i tabliczek kierunkowych, które pomagają tym tłumom do tego obiektu dotrzeć. A teraz krótki postój nad jeziorem Liptowska Mara. To sztuczny zbiornik na rzece Wag. Jego nazwa pochodzi od nazwy wioski, która została zalana podczas tworzenia zbiornika. Stąd już blisko do wspomnianej Tatralandii, ale odpuszczamy kąpiele i kierujemy się na Liptowski Mikułasz, główne miasto historycznej krainy Liptów. Tu pilnujemy kierunku na Poprad, ale trzymamy się drogi numer 18, nie zjeżdżamy na autostradę D1, która prowadzi również w tę samą stronę, ale omija najciekawsze rejony Tatr. Co ciekawe, w Słowacji oznaczenie dróg różni się od naszego. U nas autostrady oznaczane są na niebiesko, a drogi krajowe czy powiatowe na zielono, a tutaj odwrotnie. Autostrady są na zielono, a zwykłe drogi na niebiesko, co często myli polskich kierowców. Jak na razie mamy naprawdę dużo szczęścia, bo cały czas jedziemy pomiędzy burzami, zresztą sami zobaczcie. Ale może się uda i jakoś nas dzisiaj nie domoczy. Zobaczymy. Udało się nam na razie nie zmoknąć, udało się nam minąć Liptowski Mikułasz i dojechaliśmy do Liptowskiego Gródku, czyli Liptowski Hradok. Z drogi głównej widać kawałek niewielkiego zamku z XIV wieku i kapliczkę nad jeziorkiem, więc nie sposób się tutaj nie zatrzymać na pamiątkowe foto. Tu też porzucamy naszą drogę numer 18 i odbijamy na drogę 537 w kierunku Przybyliny i Smokowców, czyli w stronę Tatr Wysokich, które pięknie się będą nam pokazywały co kilka chwil po lewej stronie, pod warunkiem, że nie będzie deszczu i nie będzie burzy.
Droga ta nosi nazwę Tatrzańskiej Drogi Młodości. Skąd jej nazwa? Niestety nie ma żadnych magicznych właściwości i po jej przejechaniu broda nie będzie mniej siwa. Drogę w latach 60. odbudowywały brygady studenckie i na cześć tych budowniczych młodych taką nadano jej nazwę. A teraz czeka nas mały spacer, ale krótki, bo stąd do samego jeziora jest zaledwie kilka minut drogi. A warto tam iść, szczególnie w piękną pogodę, bo widoki na Tatry są naprawdę piękne. Obecnie Szczyrbskie Jezioro to bardzo ważny punkt turystyczny. Początek i koniec wielu ważnych szlaków po Tatrach słowackich, a w zimie ośrodek sportowy z kilkoma wyciągami narciarskimi i skocznią, na której niegdyś organizowano zawody Pucharu Świata czy Uniwersjady. Zresztą nad taflą jeziora wznosi się kawałek skoczni i hotel FIS wybudowany na jedne z zawodów. Po jeziorze można pływać wynajętą łódką, tak jak kiedyś pływano po Morskim Oku. Piękno miejsca, wyjątkowy charakter i widoki powodują, że na tym jeziorze, na tych łódkach wyjątkowo często pada pytanie: wyjdziesz za mnie? Ponoć zawsze odpowiedź brzmi tak. Ja tam nie wiem, nie próbowałem, zabiegany jestem w ogóle. Jedziemy dalej, patrząc na piękne szczyty Tatr słowackich i licząc na to, że burza nas nie dogoni. Kierunek Tatrzańska Łomnica, a dalej do drogi 66 i w kierunku polsko-słowackiego przejścia granicznego Jurgów Podspady. No i miały być jeszcze specjały słowackiej kuchni. Czosnkowa polewka, czyli zupa czosnkowa, kofola i oczywiście wyprażany ser z frytkami, czyli z hranolkami. Koliba w tatrzańskiej kotlinie.
No i jednak nas dopadło. W zasadzie zaraz po wyprażonym serze, kilka kilometrów od wyruszenia, dopadła nas burza, ulewa i końcówkę robiliśmy niestety w deszczu. Teraz jesteśmy na przejściu granicznym Jurgów Podspady. Tutaj kończymy tę pętelkę. To oczywiście nie jest zamknięta pętla. Cała pętla ma 200 km, myśmy zrobili około 170, więc żeby teraz dojechać do miejsca, z którego zaczynaliśmy, musielibyśmy jeszcze około 30 km zrobić. Ale kończymy tutaj, bo stąd można jeszcze bardzo fajnie tę trasę dookoła Tatry pociągnąć jeszcze bardziej w stronę Pienin, w stronę Orawy, w stronę Gorców. Także trasa jest otwarta, Tatry okrążone. A kto dalej co wymyśli, no to już jest jego inwencja. Kończymy. Do zobaczenia, do następnego razu. I pięknej pogody Wam życzę, żeby nie lało i nie padało, jak będziecie jechać tą trasą. Pytania ewentualne śmiało piszcie. Cześć!